Luluś, Luluś. Będzie cisza i spokój na planie? Nie będzie chrapania? Ci smaczko, moje kochanie, moje kochanie, smaczka. Brawo. Zdrowe jedzenie ma nam smakować. Więc tak to wygląda. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Dziś naturalna kuchnia. Wróciła do kuchni z ogródka, dlatego że trudno będzie przygotować tą potrawę właśnie, czy trudno byłoby na zewnątrz, a to wszystko w swoim czasie. Słuchajcie, pozostajemy w temacie bobu, bo ja kocham sezonowość. To, co właśnie jest na ogródku w kontekście ziół, bo tutaj jest, o proszę bardzo, moja mięta, mój rozmaryn, o mój rozmarynie ukochany. No i ten bób, który uwielbiam, słuchajcie, od dzieciństwa. Mój tata serwował nam zawsze bób każdego lata w tonach, w ilościach bardzo dużych. Myśmy nie zawsze chciały jeść z moją siostrą mięsko, więc ten bób właśnie cudowne źródło białka, naturalne, pojawiał się bardzo często w tej prostej opcji właśnie z masełkiem, z solą i tak dalej. I w takiej opcji jest cudowny. I ze skórką, czy bez skórki, to już jak kto woli i tak dalej. Natomiast ja dziś, słuchajcie, połączę ten bób, bo już mi się tutaj wszystko rozgrzewa. Ten bób jest ugotowany, tutaj jest ubra-, ubrany. <laughs> Ten jest ubrany, ten jest rozebrany, <laughs> obrany. Ym, za chwilę go podprażę z czosnkiem, z ziołami na maśle klarowanym, po prostu połączę ze spaghetti. Ja wiem, za dużo węglowodanów to nie jest dobrze, ale lato to jest taka pora roku, kiedy makaron, słuchajcie, z bobem, z pomidorkami, taki delikatny, to jest, słuchajcie, tak dobre, tak dobre. No i przede wszystkim, słuchajcie, z ziołami. Tu się wszystko już grzeje, więc ja powolutku, zobaczcie, taki prosty patent, żeby cukinia już tutaj się szybciutko podprażała. Czosnek wrzucę na sam koniec. Ja go pokroiłam zresztą. No, słuchajcie, jak jest oliwa, bo tu mam troszeczkę oliwy i troszeczkę masła klarowanego. Więc łączę, żeby, no to masło klarowane zawsze jest dobre do smażenia, bo ma wysoką temperaturę dymienia, ale jeżeli tą cukinię w taki sposób um, szybciutko przygotowuję, no to wiadomo, że ona się podpraży szybko w porównaniu do tego, gdyby była na przykład w kostkach. I tutaj od razu yy, cebulka taka malutka, żeby też smaczku nadawała, nieduża, no bo wiadomo, cebula jest bardziej zarezerwowana dla tej pory roku, kiedy jest yy, ciepło, ona działa rozgrzewająco, ale tak troszeczkę dla smaku ma się rozumieć, że, że ta cebulka po prostu będzie wspaniała. Więc też ją tak tutaj, słuchajcie, wcieram. Makaron jest ugotowany, no bo wiadomo, żeby szybko było. Makaron i bób yy, przygotowałam wcześniej. Bób, słuchajcie, to w zależności też od bobu gotuje się piętnaście dwadzieścia minut. To bardzo różnie, słuchajcie. Zdarzyła mi się taka odmiana, że się gotowała yy, i do pół godziny. To też jak kto lubi, czy bardziej rozgotowany na humus, czy bardziej taki al dente. Ja teraz zrobiłam taki bardziej al dente. Tu skórka od cebuli wpadła, ale zapaszek, o moi drodzy, to jest właśnie to, o co chodzi. I od razu, zanim czosnek wrzucę na sam koniec, już wrzucam, słuchajcie, Bób pachnie niesamowicie. Zresztą jak mamy go podprażyć, to nawet lepiej. Już tak mi dzisiaj rękawy kucharskie spadają. Luna już, już czuje, została smaczka, już krąży wokół. Yy, I moi drodzy, o mój rozmarynie. O, nawet tu mam, tu mam, zobaczcie, to jest mój kosz właśnie z tego, z ogrodu. Dorzucamy, yy, urywamy rozmaryn. Ro-, o rozmarynie macie trochę materiałów na YouTube, bo wiecie, jak go uwielbiam. Dolewam, dodaję jeszcze oliwę, jak widzę, że już się robi sucho. Oliwy nigdy dosyć. I tu, moi drodzy, mam tymianek, to też wszystko. Jak to pachnie, jak to pachnie z ogródka. Ym, właśnie takie świeżutkie zioła, jakie macie, tymianek. Mam tutaj gdzieś tam nawet listek melisy cytrynowej gdzieś się tutaj urwał. Bób z ziołami i teraz, moi drodzy, kolejna rzecz. Dodajcie, jak macie świeżą miętę. Bób, tak jak kocha limonkę, tak uwielbia miętę. To będzie takie świeże, słuchajcie, połączenie. To takie szczególnie malutkie, cudowne listki. Yy, za moment, już na sam koniec pojawi się, pojawi się czosnek, ale zanim czosnek, to ma się rozumieć, yy, pieprzu dużo, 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 dużo. Yy, troszeczkę jeszcze gdzieś tutaj sól mi krąży. O, proszę. I zaraz dodam, słuchajcie, makaron i czosnek na sam koniec. Mm, bób z ziołami. Słuchajcie, nawet sam tak to byłby wspaniały czosnek. Ja dodaję na koniec, nie tylko dlatego, że on bardzo szybciutko się podpraży na tej oliwie, ale macie tę informację, tu zaraz Wam wrzucę o czosnku, dlaczego tak ważne jest, żeby on, żeby odczekać z nim do dziesięciu minut, bo czosnek to jest źródło alicyny, tego naturalnego antybiotyku, więc ważne jest to, żeby do, odczekać do dziesięciu minut, wtedy ta alicyna potrzebuje właśnie tlenu, powietrza, to ona się uwolni, więc nie wrzucamy od razu, zgniatamy, chwilę czekamy i potem dodajemy. O, każdy, kto był w krajach śródziemnomorskich, wie, że połączenie, słuchajcie, oliwy z czosnkiem, jak bardzo by ten czosnek nie rozgrzewał i tak dalej, <laughs> o tej porze roku dla zrównoważenia będzie zaraz kolendra. Bób też bardzo się lubi z kolendrą. To ten czosnek w połączeniu, słuchajcie, z oliwą to jest po prostu coś wspaniałego. No i proszę bardzo, tutaj dodajemy makaronik do tego bobu. Proszę bardzo. Do bobu, słuchajcie, jeżeli, no bo wiadomo, że to są strączki bób, <clears throat> źródło białka, nie tylko kwasu foliowego dla kobiet planujących stan błogosławiony, zresztą każdy potrzebuje z nas kwasu foliowego, czy witaminy z grupy B i tak dalej, też, też wspaniałe. Bób jest źródłem zdrowia, ale jak to strączki, no są wymagające, <laughs> potrafią, y, potrafią powodować wzdęcia, więc ja ten bób, słuchajcie, przed y, ugotowaniem godzinę moczę w gorącej wodzie. I wtedy jest zdecydowanie, słuchajcie, y, lepiej. Więc tutaj mieszam kapary, taka garść, o proszę, kaparów do tego. Ja Wam wszystko na dole napiszę.
A, właśnie, mój syn, słuchajcie, Franek, kochany, wiecie, co mi ostatnio powiedział? Mamo, ty nigdy w żadnym materiale nie zachowujesz się jak profesjonalny youtuber. Więc się zapytałam, dlaczego. A on mówi, nigdy nie mówisz, subskrybujcie mój kanał. Jezu, nie z nożem. Subskrybujcie <laughs> mój kanał. Więc się poprawiam. Uwagi młodzieży są bardzo cenne. Więc tłumaczył mi, że jak, jak subskrybujecie, to wtedy dostajecie powiadomienie, że właśnie pojawił się nowy materiał, nowy przepis i tak dalej. No więc, <clears throat> ponieważ ja uważam, że dzieci to są nasi najpiękniejsi nauczyciele, to ja się słucham rad syna, więc subskrybujcie. Ku zdrowotności i życia radości. Jeszcze pomidorków, słuchajcie, teraz jest ich czas. Ziół, pomidorów, to wszystko, słuchajcie, co jest na ogródku, to jest wspaniałe. Zresztą widzieliście, pokazywałam Wam mój zielnik w środku, w środku Warszawy. Ym, i, i, I to jest taka radość, jak idę i zbieram, słuchajcie, to, to jest akurat na, na tarasie w koszyku, ale te zioła, które rosną tak pod płotem, w cieniu, te wszystkie właśnie, które tutaj jeszcze pozbierałam, tymianek, majeranek, oregano, mm, mm. Proszę bardzo. Nic tu wielkiego. Jeżeli będziecie mieli, słuchajcie, też właśnie, to już wedle uznania. Ja Wam powiem, że ja lubię tak kropeleczkę, kropeleczkę, ale to też jak kto woli. Tak, no może dwie kropeleczki oliwy truflowej. Mm, bardzo, bardzo, bardzo. No i teraz, słuchajcie, wedle uznania, ja już mogę powoli to, yy, bo to już jest ciepłe. Wedle uznania. Tu jest, słuchajcie, do wyboru kolendra, czyli chińska pietruszka, albo pietruszka. Jak kto woli. Jeżeli ktoś woli pietruszkę, niech wrzuca pietruszkę. Jeżeli ktoś woli kolendrę, niech wrzuca kolendrę, a być może ktoś kocha bazylię, a być może ktoś chce to po prostu wszystko ze sobą połączyć i tak dalej. Można trochę kolendry, wspaniale będzie. To też Wam zostawiam jako wybór. Pamiętajcie, to ma być tylko inspiracja, a Wy dopasowujcie to. No tu wrzuciłam i kolendrę, i bazylię, <laughs> i słuchajcie, pietruszkę, bo tak naprawdę im więcej ziół, jak ta pietrucha o tej porze pachnie. Im więcej ziół, słuchajcie, tym lepiej. Tak naprawdę jeszcze powinno być i jeszcze dołożę, ale chcę Wam pokazać na górę, to też wedle uznania, jaki, czy lubicie parmezan, ja akurat dodaję sera koziego na sam koniec, żeby po prostu zapachniało tutaj nam włoskim latem. Jeżeli ktoś lubi, to też zostawiam. Czerwony pieprz też bardzo dobrze pasuje do tego. Bardzo by pasowały też orzeszki pini, takie podprażone. Ja mam akurat podprażony słonecznik, na górę podprażony słonecznik. Możecie skropić limonką. Yy, olej lniany często z lodówki wyciągam i też już jak jest na talerzu, to dodaję olej lniany. Słuchajcie, kolacyjka, niom, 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 niom. Szybciutko, pachnąco, zdrowiutko i pyszniutko. <laughs> Słuchajcie, bo zdrowe jedzenie ma nam smakować. Więc Tak to wygląda. Tu pokazuję. Grzeszymy, słuchajcie. Wieczorami, no grzeszymy tymi węglowodanami, ale to jest makaron orkiszowy, więc tak chociaż trochę czuję, że, no, że będzie zdrowiej. Także ku zdrowotności i życia radości, wszystkiego dobrego, radujcie się tego lata i smakujcie, smakujcie to, co daje nam mama ziemia, bo jest w czym wybierać. Wszystkiego dobrego. Ciao, ciao, bye bye, żeby było włosko. No, Luna i tak śpi i chrapie.